Laudetur Jezus Chrystus. Domyślam się, że niektórzy mogą być rozczarowani, że pierwszy film w tym tygodniu nie będzie poświęcony synodowi. Oczywiście w najbliższym czasie takie filmy będą. Natomiast dzisiaj chciałabym zwrócić Państwa uwagę na dokument, który pokazał się w ubiegłym tygodniu, dokument Franciszka. Jest to adhortacja apostolska zatytułowana Laudate Deum. Tak, ja się domyślam, że wiele osób nawet po to nie sięgnie, zakładając słusznie, że w tym dokumencie jego treść to jest właściwie po prostu propaganda klimatyczna dotycząca globalnego ocieplenia. Ja dzisiaj chcę zwrócić Państwa uwagę tylko na jeden fragment. Natomiast na początku może powiem tak, warto zwrócić uwagę na takie publikacje, przede wszystkim dlatego, że po raz kolejny z Watykanu wychodzi dokument, który właściwie nie jest religijny. Bo to, że w tekście na ponad 6000 słów mamy na przykład 3 razy tylko Bóg albo Pan Jezus, gdzie mamy tylko raz słowo Kościół, no a dziesiątki razy mamy o klimacie, o środowisku, o ziemi i tak dalej, no to pokazuje, że Watykan jest używany, że autorytet Kościoła katolickiego jest używany przez pewne kręgi po to, żeby osiągać cele. I teraz przejdźmy od razu do cytatu. Jest to punkt 35. Franciszek pisze tak. Mówimy przede wszystkim o organizacjach światowych, obdarzonych autorytetem, aby zapewnić globalne dobro wspólne, eliminację głodu i ubóstwa oraz pewną obronę podstawowych praw człowieka. Chodzi o to, że muszą one być wyposażone w rzeczywistą władzę, aby zapewnić realizację pewnych niezbywalnych celów. W ten sposób powstałby multilateralizm, który nie zależałby od zmieniających się okoliczności politycznych lub interesów nielicznych kręgów i który miałby stabilną skuteczność. Jeśli ktoś nie wie, co to jest multilateralizm, to jest taka praktyka koordynowania działania przez co najmniej kilka państw. Więc oczywiście rząd światowy to też jest coś, co mieści się w multilateralizmie. Cytaty, które są w tym punkcie, pochodzą z encykliki Fratelli Tutti. To, co tutaj mamy wyrażone, to powiedzmy sobie wprost, to jest zapowiedź i poparcie dla stworzenia rządu światowego.
Bo to, żeby na skalę globalną na świecie kontrolować, rzekomo chodzi tak tylko o zmiany klimatyczne, to wymaga powołania tego rodzaju struktury. Mamy więc używany autorytet papieski, autorytet Stolicy Apostolskiej do tego, żeby osiągać cele, które w ogóle nic nie mają wspólnego z jakąkolwiek wiarą czy religią, a nawet ostatecznie są wobec nich wrogie, tak? Dlatego, że no, tak naprawdę to się skończy walką z Kościołem, walką z wiarą. Jeśli ktoś nie wiedział, po co kardynał Bergoglio tak zabiegał o swój wybór, to właśnie po to. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam serdecznie. Zachęcam do subskrypcji. Z Panem Bogiem.